W tym odcinku pokażę wam, jak zmienić swojego skina w Minecraft Launcher i w Feather Launcher. Mam nadzieję, że film wam się przyda. Pierwsze, co musicie zrobić, to wejść w stronę, która podałem w opisie. Następnie wyszukujecie skin, który wam się podoba i wyszukujecie go, a potem klikacie przycisk Download. Następnie wchodzicie w launchera, teraz pokazuję Feather Launcher, potem pokażę Minecraft Launcher. Teraz wystarczy, że przeniesiemy ten skin i gotowe. Teraz pokażę wam, jak zrobić to w Minecraft Launcher. Klikacie zakładkę skórki, a potem klikacie nowa skórka i wyszukujecie swoją skórkę. I gotowe. Zostaw suba.